Wdowa po Nikodemie Skotarczaku, Edyta Skotarczak, złożyła pozew przeciwko Karolowi Nawrockiemu, domagając się przeprosin i 100 tysięcy złotych zadośćuczynienia za naruszenie dóbr osobistych. Sprawa dotyczy książki napisanej przez Nawrockiego pod pseudonimem Tadeusz Batyr, w której zasugerował, że Skotarczak była prostytutką. Pozew został złożony w Sądzie Okręgowym w Warszawie, a Skotarczak żąda również wycofania książki z dystrybucji. Wdowa twierdzi, że publikacja narusza jej prawo do prywatności oraz przepisy dotyczące ochrony danych osobowych. Książka zawiera kontrowersyjne treści, w tym drastyczne opisy zabójstwa Nikosia oraz sugestie dotyczące życia prywatnego Skotarczak. Wydawnictwo Zona Zero, które opublikowało książkę, również zostało pozwane. Skotarczak podkreśla, że nie może pozwolić na tworzenie alternatywnej rzeczywistości, która zniesławia jej osobę i pamięć o mężu.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.